Witam wszystkich na moim kanale. Długo nie mogłem się zdecydować, żeby zacząć nagrywać, ale <clears throat> kilka złomowych rzeczy zachęciło mnie do tego, między innymi kanały Jacka Recyklera, czy Maćka Osadnika z Odzysku, czy Centusia i tak dalej, i tak dalej. Już chwilę zajmuję się takimi rzeczami i chciałbym Wam dzisiaj pokazać, co mi się dzisiaj na złomie trafiło. Mamy sobotę, osiemnastego stycznia. Tak, tak, to pudełko trafiło mi się na złomie. Do tego jeszcze kilka innych rzeczy. Okazało się, że właściciel złomowca ma to u siebie w kantorku, zbierał jakiś czas i zdecydował się odsprzedać. Ale to nie wszystko. Mamy takie procesorki. Za chwilę Wam powiem, ile, ile za to wszystko dałem. To dzisiaj kupiliśmy. Co jeszcze dzisiaj kupiliśmy? To kupiliśmy. Nagrywam z telefonu, z ręki, więc może być troszkę niestabilnie. Ramy kupiliśmy dzisiaj, tak, do śmieciuchów. To dorwaliśmy na, na kupie złomu. Wykręciliśmy i jest. Takie dwa laptopki bez baterii. Tak. Takie wiadereczko. Tu mamy kartę graficzną jedną, też wykręcona. Tu mamy dwa napędy, reszta dyski twarde. Może wyciągniemy. Te dyski akurat magazynował właściciel też. I odkupiłem. Tak, wiadereczko na bok. I teraz słuchajcie, trafiły mi się dwa styczniki.
Sreberko ze styczników oczywiście zbieramy. I teraz tak. Piękna płyteczka, popatrzcie na to. Popatrzcie na to. Patrzcie, jakie złoconko. Patrzcie. Coś pięknego. Takie jeszcze nie spotkałem. Wszędzie złoto. Fajne rzeczy. To jest jedna. No i tu mamy takie szrotowisko. Tutaj mamy złocenia. Tu gdzieś też mamy złocenia. To jest jedna. Tutaj mamy, proszę, w pełni złocone pinki. Takie piny sobie zbieram. Tak jak miedziany Damian. Zbieram sobie takie rzeczy. Proszę następne. Piękne rzeczy. Tu mamy następne. To to samo. Tutaj coś, nie wiem co to jest, ale tutaj wychodzą złocenia. Może tak nie widać w tym świetle. Po rozkręceniu zobaczymy, co się tam kryje. Tu mamy następną płytkę. Pełne piny złocone. Już taką jedną mieliśmy przed chwilą. I tu mamy następną taką samą. Nie mam zielonego pojęcia, od czego to są płyteczki. Piny sobie zbieram, powiem wam. Ze złącz Eltry, Tesli. Takie rzeczy sobie wyciągam. Ale mam też fajne rzeczy. Udało mi się kupić ostatnio na złomie. Odłożymy skrzyneczkę. Na złomie ostatnio udało mi się kupić urządzenie medyczne, fajne. I zaraz wam pokażę, co w tym urządzeniu było.
A jeszcze najpierw wam pokażę moje zbiory, żeby nie było, że pokazałem procesory z moich zbiorów. Tu są moje zbiory kart pamięci i procesorów. Tak się moje zbiory przedstawiają. No a tam z parę kilo może, może będzie. Jeżeli mnie Centuś ogląda, to chętnie bym się pozbył procesorów ceramicznych, pamięci RAM. No, wymieniłbym na srebrne styki chociażby, niemagnetyczne, odpalone. O, minęliśmy moją miedzianą beczuszkę. To jest moja miedziana beczuszka. No i teraz przejdźmy do tego, co mi się trafiło w tym urządzeniu medycznym. To wszystko z jednego urządzenia. Coś takiego. Tutaj mamy potencjometry. Nie wiem, czy w tych potencjometrach coś się znajduje, bo jeszcze na takim etapie nie jestem jak chłopaki, które się tym zajmują od lat na YouTubie. Coś takiego. Coś takiego. Tu grubo złocone grzebienie, proszę zobaczcie. Złocenia w podstawach układów złocone. Ładnie. To jest następna. Tu mamy następną płyteczkę, to samo. Grubo złocone grzebienie. Tu mamy następną. Złącza żeńskie, ale chyba tą chyba sobie zostawię, bo resztę chętnie bym wyhandlował. Jeżeli ktoś by był zainteresowany. Zamieniłbym na styki, bo się zaraziłem od Jacka Recyklera. I zamieniłbym na styki odpalone, niemagnetyczne. Tu mamy następną płyteczkę, proszę. Tak to wygląda. Bateria mi się kończy, nie wiem, czy, czy dogramy. Tu jest coś takiego, tutaj raczej nic nie będzie. Tu mamy następne podstawy układów. Pięknie złocone.
Do tego piny mamy złocone. Tego bym się tu nie pozbywał, poszłoby w całości do nowego właściciela. Tu jest to samo, popatrzcie. Tu to samo grzebienie wszędzie. Tu akurat jest dużo układów. Tych złoceń jest troszkę mniej. Tu to samo grzebienie. Proszę, układy złocone, scalone. Coś pięknego. Następna. Tak to wygląda. Tu mamy następną. Tu mamy następną, proszę bardzo. Jak złotko świeci. Powiem Wam szczerze, że nie jestem na takim etapie jeszcze, żeby wyciągać coś takiego, więc chętnie, tak jak mówiłem, się pozbędę. Tu jest coś takiego. Tutaj potencjometry. Powinno być jakieś sreberko, bo to urządzenie z lat osiemdziesiątych chyba było. Nie wiem, nie mogłem znaleźć daty, ale tak to wskazuje na to. Następna płyteczka. Szkoda wysyłać tego do elektropaki. Tu jest następna. Ceramiczny układ. O ile dobrze mówię, mogę się mylić, to mnie poprawcie. Tak to wygląda. I tu jest następna. Ostatnia już. Trafo wysokiego. Nie wiem, nie mam pojęcia na temat kondensatorów palladowych. Może coś by się tutaj udało oprócz złotka jeszcze wydobyć. I to by było wszyściutko, powiem Wam, z tego urządzonka. No bardzo bogate urządzenie. Tak jak mówię, tą płytkę to bym zostawił sobie, żeby to wydziubać, bo też bym chciał jakąś sztabkę złota sobie odlać. Małą. Z czasem. Ale na razie się skupiam na srebrze. Jeszcze na tym złomowisku, o którym Wam wspomniałem, z którego mam te fanty dzisiejsze, jest do wzięcia siedemset dwadzieścia gramów odpalonych styków.
Dogadałem się z właścicielem, bo nie miałem przy sobie tyle kasy, że mi to przytrzyma do jutra. No i cenę uzgodniliśmy po dwa złote za gram. Mam nadzieję, że się będzie opłacało. Tak samo mam nadzieję, że się opłacało to tutaj kupić, co jest na tym stoliku. Powiem wam, dałem za to sto osiemdziesiąt plus osiemdziesiąt, razem dwieście sześćdziesiąt złotych. Zaraz to sobie będę segregował, przeważę i się wszystko okaże. Skąd taka nazwa kanału, to Wam pokażę troszkę później. Od czasu do czasu, jak mi się coś ciekawego na złomowisku trafi do rozbiórki, to będę wrzucał jakiś filmik. No nic, do zobaczyska, bo już bateria jest na wykończeniu. Do następnego, hej.